Sędzia powiedział, że decyzja została podjęta i ogłoszona. Tego dnia adoptowałam mojego chłopaka Joe. Oboje musieliśmy powstrzymać się od śmiechu. Naprawdę nie miał mamy. Zmarła 2 lata temu w dziwnym wypadku w łazience. Wyszliśmy na ulicę, a Joe radośnie oznajmił, że jestem teraz jego mamą i wybuchnęliśmy śmiechem. Od dziecka uwielbiałam ryzyko i niebezpieczne wyzwania. Życie bez tego byłoby nudne. Próbowałam znaleźć takiego fana sportów ekstremalnych jak ja, ale Joe był tak szalony, że czasami było to przerażające. Ale na pewno się z nim nie nudziłam, dlatego nasz związek szybko zamienił się w wariactwo. Wiesz, robiliśmy wszystko. Kiedyś nawet chodziłam bez siatki zabezpieczającej po drudzie między drapaczami chmur, a on mógł na przykład zjeść żywą żabę. Teraz Joe poprosił mnie, żebym zaadoptowała go w ramach wyzwania. Gdybym przetrwała miesiąc i była dobrą mamą, mogłabym zlecić Joe'emu zadanie. Ale jeśli któreś z nas odmówiłoby wyzwania, musiałoby chodzić nago po całym mieście, a ja tego nie chciałam. Po wyzwaniu adopcyjnym poszliśmy do kawiarni, aby świętować, a Joe zaproponował, że zamieszkamy razem, ponieważ byłam teraz jego mamą. Zgodziłam się. Na początku spędzaliśmy czas cały razem i bardzo mi się to podobało. Od dawna chciałam się wyprowadzić z domu moich rodziców, ale każdego dnia Joe zachowywał się dziwnie. Kiedy ćwiczyłam jogę, siadał obok mnie i patrzył. Gotowałam w kuchni, on siedział cicho przy stole. Nawet kiedy zostawałam w łazience, on pukał cicho do drzwi i mówił: myślę, że już czas, żeby mama wyszła. Joe tęskni za tobą. O nie, Joe, nie będziesz w stanie wytrącić mnie z równowagi. Nie spalę wyzwania. Pewnego ranka szykowałam się do pracy i właśnie otworzyłam drzwi od swojego pokoju, kiedy zobaczyłam Joe siedzącego na podłodze. Uśmiechnęłam się i już miałam wyjść, kiedy Joe złapał mnie za nogę i powiedział: stać w domu ze swoim synem. Nie wiedziałam, że Joe był takim dobrym aktorem. Bawiłam się, przytuliłam go delikatnie i powiedziałam: Joe, mamusia musi zarobić na kilka batoników. Potem odwrócił się i powiedział złośliwie, że zachowuje się jak jego zmarła matka. Już nie sądziłam, że to było zabawne. Zbiegłam szybko po schodach i wydawało mi się, że słyszę płacz Joe gdzieś za mną. Wlatując do biura, wpadłam na moją przyjaciółkę Eve. Zaproponowała, żebyśmy dziś wieczorem poszły do baru. Tak, trochę odprężenia na pewno by pomogło. Joe zaczął mi przeszkadzać. W barze Ewa i ja rozmawiałyśmy z motocyklistami. Chłopaki zaproponowali podwózkę. Tak, tego potrzebuję. Wyszliśmy z baru, wsiadłam na jeden z motorów z wielkim facetem i wyścig się rozpoczął. Ścigaliśmy się przez miasto i czułam się szczęśliwa. Jednak niedługo, kiedy wyciągnęłam telefon, zobaczyłam 35 nieodebranych połączeń od Joe. Cholera, a co jeśli coś się stało? Natychmiast prosiłam motocyklistę, żeby zabrał mnie do domu. Gdy weszłam do holu, zobaczyłam Joe siedzącego w ciemności na schodach. Powoli wstał i zaczął się do mnie zbliżać. Przestraszyłam się, a on spojrzał mi w oczy i zacisnął pięści. Syknął, że mama nie powinna być w domu tak późno. Odpowiedziałam mu z niedowierzaniem: zwariowałeś z powodu tego wyzwania. Ale Joe nagle złapał mnie za rękę i ścisnął ją tak mocno, że krzyknęłam. Myślałam, że ją złamię.
Ale Joe cofnął się i prawie wybuchnął płaczem. Zaczął przepraszać za samolubstwo, a matka słusznie go za to skarciła. Co? Nikogo nie skarciłam. Joe obiecał, że będzie lepiej i wrócił do swojego pokoju, ciągle powtarzając słowa: mamo, przepraszam. Zamknęłam się i zdecydowałam zadzwonić do Eve. Poczułam się nieswojo i postanowiłam opowiedzieć jej o wszystkim. Eve powiedziała, że brzmiało to tak, jakby Joe naprawdę miał jakiś problem psychiczny. Nie było to już proste wyzwanie. Poradziła mi, abym wyszła jak najszybciej. Kto wie, do czego jeszcze mógłby być zdolny. Jej słowa sprawiły, że poczułam się nieswojo. Kiedyś myślałam, że Joe jest po prostu dobry w aktorstwie, ale teraz zaczynałam w to wątpić. Zapukałam do drzwi Joe. Cisza. Pamiętając o postanowieniu, powiedziałam, że musimy skończyć tę grę. Martwiłam się strasznie i czekałam, aż powie mi, że będę musiała chodzić nago po całym mieście. Ale Joe nagle otworzył drzwi i zaczął mnie przytulać. Joe, co robisz? Mamo, nie odchodź, nie zostawiaj Joe samego, on kontynuował. Następnie położyłam dłoń na jego ramieniu i powiedziałam cicho: Joe, to tylko gra, za bardzo się martwisz. Ale potem przestał mówić i odsunął się. Na jego twarzy powoli pojawił się złowieszczy uśmiech. Joe, przestań, to już nie jest śmieszne, dobrze? Już miałam wychodzić, kiedy Joe złapał mnie za ramię i szepnął, że jestem złą mamą. Pozwól mi odejść. Uwolniłam się i wybiegłam z pokoju, kierując się w stronę schodów. Wciąż patrzyłam na zrozpaczonego Joe. Szedł za mną powoli. Zbiegłam po schodach, ale nagle potknęłam się i upadłam, pociemniało mi w oczach. Obudziłam się w swoim łóżku, miałam na sobie koszulę nocną, a Joe ostrożnie poprawiał koc. Podniosłam się na wpół, ale on spojrzał na mnie uważnie i położył mnie z powrotem. Zajmę się mamą, powiedział powoli Joe. Po tych słowach przeszedł mi dreszcz po plecach, drżącym głosem poprosiłam o wodę. Kiedy wyszedł, gorączkowo szukałam swojego telefonu. Na szczęście zadzwonił na szafce nocnej, zobaczyłam numer na ekranie, to była Eve, ale zanim zdążyłam podnieść słuchawkę, usłyszałam głos Joe. No cóż, podszedł, wziął telefon i rzucił nim o ścianę. Wstrząs sprawił, że się skrzywiłam. Jeśli Joe tak łatwo zepsuł telefon, co mógłby mi zrobić? Potem Joe wyszeptał, że mama powinna pomyśleć o swoim zachowaniu. Potem wyszedł i przekręcił klucz w zamku. Joe mnie zamknął. Natychmiast podbiegłam do drzwi i zaczęłam walić w nie pięściami i ciągnąć za klamkę, ale bezskutecznie. Czy mogę uciec przez okno? Ale potem zauważyłam, że Joe zdjął klamki z okien. Zaczęłam panikować i nagle usłyszałam ryk silnika. Samochód Ewy pojawił się pod oknem. Wysiadła z samochodu i zadzwoniła do drzwi. To była moja szansa na ucieczkę. Zapukałam w okno i aktywnie machałam rękami. No dalej, Eve, spójrz w górę. W tym momencie Joe podszedł do Eve. Martwiła się, dlaczego nie odbieram telefonu. Ale Joe powiedział słodkim głosem, że nie czuje się dobrze i śpię.
Waliłam w okno i miałam nadzieję, że Eve mimo wszystko spojrzy w górę, a ona tylko wzruszyła ramionami i poszła do samochodu. Czułam się jak skazaniec. Pomóż mi! Krzyknęłam w histerii. Nagle otworzyły się drzwi do pokoju. Joe złapał mnie za włosy, zaciągnął do łóżka i skuł kajdankami, mówiąc, że jego matka bardzo źle się zachowuje. Krzyczałam i walczyłam, ale Joe tylko poklepał mnie po głowie i powiedział, że wkrótce mama się uspokoi i będziemy żyć jak dawniej i zawsze będziemy razem. Joe wyszedł, a ja wciąż drżałam i krzyczałam o pomoc. Chciało mi się płakać. Kochałam sporty ekstremalne, ale tego było za dużo. Co powinnam zrobić? Joe był prawdziwym szaleńcem, on nie grał. Ale wtedy przyszedł mi do głowy pomysł. A co jeśli będę grała jak on? Kiedy Joe przyszedł sprawdzić, co u mnie, powiedziałam mu, że to rozgryzłam. Mama obiecuje zaopiekować się Joe, jeśli będzie posłuszny i zdejmie kajdanki. Mój głos się trząsł, a moje serce było gotowe wyskoczyć z klatki piersiowej. Joe zamyślił się na chwilę, po czym w końcu puścił mnie i kazał się nakarmić. O mój Boże, to naprawdę zadziałało. Poszliśmy do kuchni i zaczęłam robić mu owsiankę. Spojrzałam na Joe i posłałam mu wąski uśmiech. Wtedy podałam mu talerz. Joe był bardzo szczęśliwy, ale gdy tylko spróbował owsianki, strasznie się zdenerwował, rzucił talerzem o ścianę i zaczął krzyczeć na mnie: Znowu robisz owsiankę z grudkami. Tak się bałam. Joe, to pierwszy raz, kiedy to zrobiłam. Ale on patrzył na mnie i powiedział, że mama zrobiła już owsiankę z grudkami. Potem pokłócili się, jego mama upadła i zasnęła w łazience na zawsze. Co? Zasnęła? Potem Joe wstał od stołu i ruszył w moją stronę. Cholera, wtedy zdałam sobie sprawę, że to Joe zabił swoją matkę. Wyrzuciłam z siebie, że idę do łazienki. Tam zamknęłam słaby zatrzask i rozejrzałam się. Cholera, musiałam się stąd wydostać. Wtedy zauważyłam małe okno pod sufitem. Próbowałam je otworzyć, ale w tym momencie drzwi zaskrzypiały. Joe pędził do mnie, mówiąc szalonym głosem, że mama znowu jest za późno. W napadzie histerii próbowałam wybić okno mopem, ale w tym momencie wpadł Joe i zaczął krzyczeć. Chciał, żeby mama się z nim pobawiła. Łzy wezbrały mi w oczach. To wszystko. Nigdy się stąd nie wydostanę. Chyba że... Potem przytuliłam Joe drżącymi ramionami. Mamusia już wymyśliła dla nas grę. Joe, jesteś odważnym chłopcem, prawda? Skinął głową w zamyśleniu. Udowodnij to swojej mamie. Wybierz się na spacer po półce dachu dla swojej mamy. Możesz? Z przerażeniem czekałam na jego odpowiedź, ale nagle się rozpromienił i zgodził się. Joe wygramolił się przez okno na półkę, a ja go obserwowałam. Chodź, Joe, mamusia jest z ciebie dumna. Spojrzał na mnie z uśmiechem, a ja natychmiast zamknęłam okno i zbiegłam na dół. Nie oglądając się za siebie, pośpieszyłam na komisariat. Łzy spływały mi po policzkach. Policjanci posłuchali mnie i pojechaliśmy z powrotem do domu. Ale kiedy weszliśmy, zaniemówiłam. Joe był pokryty siniakami w podartym ubraniu. Na widok policji zaczął płakać i wskazał na mnie.
Proszę, nie oddawaj mnie jej. Joe narzekał, że adoptowałam go tylko po to, by z niego kpić. A nawet zmusiłam go do spaceru po półce. Przerwałam mu i zaczęłam krzyczeć. Nie ma mowy, nie wierz mu. Chciał mnie zabić. Czułam bezradność. Oczywiście gliniarze uwierzyli Joe. Grał tak dobrze. Powiedzieli, że zostałam pozbawiona prawa do opieki i zabrali mnie na komisariat. Kiedy mnie wypuścili, poszłam zobaczyć się z Eve. Wzdrygałam się na każdy dźwięk, bojąc się, że Joe mnie namierzy. Ale Joe odszedł i nawet nie pojawił się na rozprawie, gdzie zostałam ukarana grzywną i przydzielono mi prace społeczne. Ostatniego dnia mojej kary wróciłam do Eve z wiadomością, że przeprowadzam się do innego miasta. Przyznałam się, że bez względu na to, gdzie jestem, każdego dnia boję się, że Joe mnie tu wytropi. A teraz od 6 miesięcy prowadzę normalne życie. Bez adrenaliny. Mam pracę, mieszkanie, a nawet nowego chłopaka. Byłam właśnie w drodze na randkę, kiedy zatrzymałam się na światłach. Nagle zobaczyłam Joe po drugiej stronie ulicy. Pomachał mi przyjaźnie. Byłam przerażona. Wiedziałam, że światło zmieni kolor na zielony, a on przyjdzie do mnie. Ale minął go autobus. Sekundę później nie było nikogo po przeciwnej stronie ulicy. Biegłam tak szybko, jak mogłam. Podobał Ci się film? Zapisz się i polub, wspieraj kanał. Dziękuję Ci.